Czy koty potrafią pływać? Oczywiście wszyscy wiemy, że koty z reguły oczywiście tej wody nie lubią, chociaż są wyjątki. Ale coś, co może wszystkich zdziwić, to to, że koty całkiem dobrze radzą sobie w wodzie. Można powiedzieć, że w taki sposób naturalny są w stanie pływać. Czyli kot, który w jakiś sposób dostanie się do wody i oczywiście ma szansę wydostać się jakoś z tej wody, z reguły w taki automatyczny sposób porusza tymi łapkami, tak jakby ktoś go uczył pływać. Oczywiście pamiętajmy, nie próbujmy wrzucać tych kotów nawet na próbę, ponieważ one naprawdę w większości nie lubią tej wody, ale koty, podobnie jak na przykład psy, w taki naturalny sposób potrafią pływać. Ale wcale to nie oznacza, że kot nie utonie. Niestety, jeśli nie będzie w stanie się wydostać, czy też ta woda, do której się dostanie, będzie nie taka jak trzeba, kot jak najbardziej może utonąć. I to, no jak każda istota taka lądowa, w bardzo szybki sposób. Więc koty potrafią pływać, tylko że po prostu nie lubią wody. Z różnych, najróżniejszych przyczyn, o czym też będzie niedługo materiał. Są oczywiście koty, które lubią wodę. O tym na moim innym kanale Ciekawski jak Polak będzie cały materiał. A są to takie koty jak turecki wan, norweski kot leśny, manx, Maine Coon, kot syberyjski, kot bengalski. I właśnie te koty lubią wodę, lubią pływać, lubią się zmoczyć. Większość kotów jednak tej wody nie lubi i to pływanie jest dla nich czymś bardzo, bardzo niefajnym. One nawet nie lubią deszczu, nawet nie lubią się zmoczyć, a co dopiero z jakąś większą przyjemnością pływać. Więc koty pływają, ale koty tego w większości nie lubią. Więc nie narażajmy naszych czworonogów na coś, czego nie lubią. Niech robią po prostu to, co chcą. Oczywiście w pewnych ograniczonych rzeczach, żeby po prostu nam czegoś nie nawywijały. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.